Bieganie dla mnie powinno być zabronione.
Wiesz, wiesz. Mistrzowie UK. Dentim. Mistrzowie UK. Kurwa, o, gdzie daje ty? 11-2 HSRT.
Matko kochana, co to... Ale się rozjechali. I witamy Państwa serdecznie na kolejnym spotkaniu fazy grupowej Fortuna Pucharu Polski Playarena. A teraz będziemy mieli przyjemność skomentować, obejrzeć spotkanie Dentimu Clinic Katowice z zespołem Mistrzów UK, czyli drużyny, która przyleciała do nas z Wysp Brytyjskich. Zestawienie grającego na zielono Dentimu Clinic Katowice to 12 Paweł Grzywa, 33 Jakub Zapiór, 10 Marcin Rosiński, 89 Marcin Grzywa, 7 Mateusz Wawoczny, 13 Jakub Stefaniak, 92 Bartek Kędzierski, 16 Patryk Dudziński, 6 Mateusz Kajzer, 9 Ariel Mnochy, 94 Piotr Makowski i 88 Karol Kotowski.
Z kolei Brytyjczycy, polscy Brytyjczycy w następującym zestawieniu numer 4 Patryk Staszkiewicz, 1 to Maciej Komorek, 18 Mateusz Tomasz, 28 Daniel Wiśniewski, 10 Piotr Werner, 9 Piotr Kowalewski, 16 Radosław Łebski, 11 Paweł Abramowicz, 7 Łukasz Synowicz, 6 Paweł Osiński i uwaga, numer 8 Adrian Skorp.
Tak jest, ciekawa sytuacja, ale to ma chyba związek z zeszłoroczną pomocą Adriana w stosunku do drużyny z UK, ale na razie nieprzyzwyczajony, bo z ławki nasz polski De Bruyne.
No i mistrzowie UK, dwóch reprezentantów Polski, ale powiem Ci, Dawid, szczerze, że z poprzedniego roku ja najbardziej zapamiętałem Piotra Wernera, taki solidnie zbudowany zawodnik, który kręcił tam drużynami, no i ostatecznie ekipa mistrzów UK wyszła z grupy, no ale odpadła z Kinemediką Redkinia Crew w 1/8 finału. Redkini Crew już nie ma, mistrzowie UK już są i wydaje mi się, że są jeszcze mocniejszym zestawieniem, no ale na dzień dobry myślę, że przywitanie z jednym z faworytów z turnieju. No zobaczymy, jak sobie poradzą no, z naszpikowaną gwiazdami Soka drużyną Tomasza Kwiotka.
Tak jest, no Dentim to tak jak wielokrotnie wspominaliśmy, czy wczoraj podczas studia, czy nawet już podczas dzisiejszych spotkań, no, Dentim to faworyt turnieju, faworyt do ostatecznego zwycięstwa w całym Fortuna Pucharze Polski. Zobaczymy, co pokażą w tym pierwszym meczu. No to na pewno nie będzie łatwa przeprawa, chociaż mogłoby się wydawać, że jednak no, powinni poradzić sobie bez problemu. Mistrzowie UK jednak są na pewno na tyle zmotywowani, że skoro już przeżyli wczorajszy overbooking, to i jazdę po angielskich miastach w poszukiwaniu wolnych biletów do Polski, to jednak zdecydują się na to, żeby postawić wszystko na jedną kartę i spróbować wygrać z Dentimem już w pierwszym meczu.
No szczęście na pewno nie sprzyja, te warunki pozaboiskowe, to szczęście w zeszłym roku zabrakło, bo nie dojechały stroje, tak jak Dawid kilka razy też wspomniał, dla ekipy <laughs> mistrzów UK nie mieli w czym grać, wtedy przyszedł z pomocą Adrian Skorp, kapitan piłkarzy Szczecin, który dzisiaj też jakby pomaga mistrzom UK, no bo gdzieś tam ta sytuacja na angielskich lotniskach spowodowana pogodą na Wyspach Brytyjskich spowodowała, że bodajże trzech zawodników nie dojechało, a było ryzyko, że pół drużyny się nie pojawi tutaj na wrocławskiej Ślęzy. Na to myślę, że byłaby naprawdę ogromna, ogromna strata.
Co gorsza, włącznie z bramkarzem, to już w ogóle byłby dramat, bo
Przypomnijmy, że Dawid Szeluga był zapytany o możliwość pomocy w razie takiej sytuacji no, kryzysowej. Myślę, że ostatecznie między słupkami pojawiłby się mój serdeczny kolega, który też jest serdecznym kolegą Szymona Krysiaka, który odpowiada właśnie za Zebranie tych wszystkich zawodników tej angielskiej kolonii.
I to teraz właśnie mistrzowie UK w natarciu. Dobrze jednak tutaj wcisnął się Bartosz Kędzierski.
Zastanawiam się, czy nie widział tego bramkarza. <laughs> Chyba między słupkami, no bo to podanie ewidentnie do golkipera.
Może zlał mu się z trybunami. <laughs> I teraz tak chyba trochę z wielkiego palca uderzał tutaj Daniel Wiśniewski. A Piotr Werner, o którym wspominałeś, to i mi w zasadzie zapadł w pamięć, bo to taki naprawdę silny, silny zawodnik, który ma bardzo dobry strzał z dystansu. I najlepiej przekonała się o tym drużyna z Zabrza, z którą Skrzydlaty Byk chyba. Tak, ze Skrzydlatym Bykiem wtedy grali i rozjechali się po nich wtedy zawodnicy mistrzów UK, dzięki czemu awansowali z grupy. No, przed rokiem grali z Bartistem w grupie, w tym roku z Dentimem, także <laughs> nie oszczędzę.
<laughs> Nie oszczędza ich i losowanie, i los. No ale mamy nadzieję, tutaj trzymamy kciuki właśnie za zawodników, no, którzy na co dzień mieszkają w Wielkiej Brytanii. No i to jest piękna historia, piękna historia, co mogę.
Tak jest. Bardzo cieszy obecność tych zawodników na naszych turniejach, plus to, że no o właśnie, teraz Abramowicz przy piłce do Łebskiego, czyli dwóch reprezentantów Polski. To jest właśnie jeszcze większe piękno całej tej historii, że to wszystko ze wszystkim się połączyło do tego stopnia, że z Wysp Brytyjskich mamy dwóch reprezentantów naszego kraju.
No teraz na boisku naprawdę, jakbyśmy tutaj sobie
Plejada gwiazd.
plejada gwiazd Rosiński, Makowski, Skorp, Abramowicz, Łebski, Marcin Grzywa, Paweł Grzywa, Ariel Mnochy, to są zawodnicy, którzy mają już na koncie występy w reprezentacji Polski w piłce nożnej sześcioosobowej, więc tutaj 80% ekipy, która właśnie biega na boisku numer 1, no to zawodnicy byli lub obecni kadrowicze
No tak, na ławce rezerwowych obecnie przybywa jeszcze Patryk Dudziński. Także naprawdę mocny mecz i Marcin Grzywa czy zdecyduje się na strzał? Tak jest, świetny strzał, ale i świetna interwencja golkipera Maciej Komorek.
na posterunku.
Ariel, tak jest, Ariel Nochy, dośrodkowanie, dobrze wcisnął się tam Adrian Skorp.
Ja nie wiem, czy Dawid miałeś okazję oglądać Marcina Rosińskiego tydzień temu. No, powoli wraca do tej swojej najlepszej dyspozycji. Rosa, no to jest gość w defensywie, który jest naprawdę niesamowity. Jeszcze dorzuca coś od siebie w ofensywie. No to myślę, że to jest taki duży handicap drużyny z Katowic.
I teraz dobrze tutaj Marcin Grzywa.
Delikatny pstryczek w stronę Adriana Skorba.
Delikatnie.
<laughs>
Także, ale szybko też stracił i wychodzą mistrzowie UK z kontratakiem naprzeciwko Kotowskiego. Stanął grający z osiemnastką Mateusz Tomasz.
Taki zwinny, szybki zawodnik Mateusz Tomasz, no indywidualnie chciał się tam wkleić między te zielone koszulki, no ale tak jak podkreślaliśmy już przy wielu meczach Dentimu, zielona ściana złożona <laughs> z zawodników, którzy myślę, że na siłowni gdzieś tam mogliby być oczkiem uwagi dla niektórych ćwiczących.
Tak.
Abramowicz do Łebskiego, ten przed pole karne, będziemy mieli szansę, nie, jednak świetnie tam w defensywie Grzywa. Jeszcze wracając do naszej wcześniejszej rozmowy odnośnie arbitrów, oprócz wspomnianego sędziego z Niemiec Torstena Günthera, jest z nami również węgierski arbiter Norbert Medve, międzynarodowy sędzia International Soccer Federation, na co dzień nauczyciel informatyki. Więc tutaj tacy sami pasjonaci jak my, oprócz jakiegoś swojego stałego zajęcia, no to również tutaj gwizdanie i zabawa w piłkę, gdzieś bycie blisko tej piłki nożnej. No czasami talent nie pozwala, czasami zdrowie nie pozwala, no ale mimo wszystko chce się być blisko tak pięknego sportu, jakim jest soka.
Tak jest i tutaj bardzo łatwo radzi sobie z przeciwnikami tutaj Tomasz. No to już kolejny raz, kiedy z łatwością miał rywali. No i faulowany był w tej sytuacji przez Kędzierskiego. Odsuwa sędzia Dudzińskiego. Werner z piłką przy rzucie wolnym. A to może być zagrożenie, bo potrafi uderzyć.
No to już może być zagrożenie.
Dwóch ćwiczone chyba były te stałe fragmenty gry. Uderzył Werner ostatecznie. Interweniuje Grzywa.
No z problemami Paweł Grzywa nie wiedział do końca, na jakie rozwiązanie zdecydują się mistrzowie UK.
Teraz Kędzierski pędzi z piłką prawą stroną. Będzie strzał, ale i dobra interwencja Komorka.
Ależ przyspieszał tam, włączył najpierw dwójkę, później trójkę Kędzierski, no i uciekł tam ewidentnie jednemu z defensorów z Wielkiej Brytanii. No i po pierwszych 10 minutach mamy wynik bezbramkowy. Dobre, dobre spotkanie nam tutaj zaprezentowali zawodnicy Dentimu oraz mistrzów UK. Słyszymy się już za chwilę na drugiej części tego pojedynku.
A to nie jest ten węgierski sędzia właśnie?
Tak, to też, tak? No. No.
To jakie wyniki obstawiacie?
0-0, a tutaj, no na razie to jest niespodzianka.
0-0.
Na razie to niespodzianka, że jest 0-0. Jak tam dalej pozostałe wyniki, to tak bez komentarzy. Marcin Stawiguda, Pal Rok Płońsk 1-1. Nie no. Było, że przegrali 1-4. No i wracamy z drugą odsłoną spotkania pomiędzy mistrzami UK a zespołem Dentimu Clinic Katowice. Po pierwszej połowie 0-0. Brakowało nawet, bym powiedział, takich klarownych sytuacji. Obie drużyny bardzo równo. Trochę więcej może z gry mieli zawodnicy z Katowic, ale dobrze w bramce spisywał się Maciej Komorek, chociaż to chyba Mateusz Bogucki, bo z numerem 0 bramkarz mistrzów UK. Zweryfikujemy to z Szymonem Krysiakiem. No tam wiemy, że te problemy kadrowe jednego z bramkarzy wykluczyły teraz dobry odbiór Rosińskiego. Wawoczny pędzi lewą stroną, naprzeciwko siebie dwóch rywali, tam już czekał też Radek Łebski. Piłka ostatecznie po wybiciu Łebskiego trafia pod nogi Wawocznego, ale dobra, dobra interwencja w tej sytuacji zawodników mistrzów UK. A wspominaliśmy już wielokrotnie o tym, że dzisiaj mamy sędziów również z zagranicy i to spotkanie sędziuje nam Norbert Medwe. Jak na razie no nie możemy się doczepić razem z Przemkiem, ale wydaje mi się, że i zawodnicy też nie dyskutują zbyt wiele. Teraz próbował piętą Wawoczny do Dudzińskiego, ale za szybka decyzja o takim zagraniu. Dudziński bądź co bądź był jeszcze za daleko po tym podaniu.
No i Adrian Skorb do przodu. Przecina to Stefaniak. Dobrze do Kędzierskiego. Kędzierski powalczył tam z Tomaszem. Kędzierski mocny strzał, ależ interwencja. Kolejna świetna interwencja bramkarza mistrzów UK.
Na razie
Tomasz do Skorba.
dwie świetne interwencje. Co najmniej dwie świetne interwencje golkipera drużyny w niebieskich, granatowych, nie bordowych, nie, granatowych strojach. Teraz mamy rzut wolny. Norbert Medwe wskazuje, że będzie rozegranie na gwizdek.
No i do rzutu wolnego podchodzi potężny Skorb. Ale odpuszcza. A o tutaj <laughs> Paweł Abramowicz, czyli był reprezentant za obecnego reprezentanta.
Jednak jest hierarchia w zespole mistrzów UK. Ale popatrzmy. Ależ to było dobre, świetne rozegranie. No to jest to, co mówi Klaudiusz Hirsch, że już w takich turniejach właśnie takie detale decydują o tym, kto zwycięży, kto zdobędzie ostatecznie punkty, kto wyjdzie, kto będzie grał dalej. Świetne naprawdę rozegranie tego stałego fragmentu gry. No i Mateusz Tomasz był bardzo blisko zdobycia bramki, no i wyprowadzenia drużyny mistrzów UK na prowadzenie.
Tak, świetny strzał, ale i świetna instynktowna obrona. Dobrze się rozłożył tam Paweł Grzywa i uchronił swój zespół przed stratą bramki. Teraz Marcin Grzywa do Dudzińskiego. Ten szukał Kajzera, ale bardzo dobrze wcisnął się tu Skorb. I sędzia odgwizduje przewinienie zawodnika Dentimu. Teraz Radek Łebski. Łebski zagranie do Abramowicza. Paweł Abramowicz, taki niby strzała. <laughs> Niby strzała, jednak podanie.
Szukał Łebskiego, myślisz, tym...
Gdyby zjadł kanapkę rano, no to pewnie byłby ten strzał dużo mocniejszy, ale jeszcze raz Abramowicz, teraz Łebski, wcinka taka w pole karne, dobrze tam ustawiony Stefaniak.
Ewidentnie English Breakfast chyba wjechał <laughs> na stół Pawła Abramowicza, bo troszeczkę zabrakło mocy w tamtej akcji. Ale widać, że dobrze się rozumieją z Radkiem Łebskim. Jest tam w boisku też Werner. No i podoba mi się ten Mateusz Tomasz, energiczny, taki widać, że doświadczenie na rysach jego twarzy. Ale to procentuje. Widać dynamikę. Troszeczkę mi przypomina, powiem szczerze, takiego Rafała Niżnika z Kinemediki Retkini Crew.
A mi swoim dryblingiem Leo Messiego i niewielkim wzrostem, bo naprawdę świetnie mijał rywali Tomasz, tutaj Mateusz Tomasz.
Teraz Makowski się myli. No trochę nerwowości w grze Dentimu, Przemku.
No nie mają łatwiej przeprawy zawodnicy z Katowic, jak myśleli, że to przyjechała jakaś mieszanka ludzi, którzy się nie znają, nie rozumieją, a tu wręcz przeciwnie, chociażby pokazali te dwa świetnie rozegrane stałe fragmenty gry, po których naprawdę najpierw po strzale Piotra Wernera, później po akcji Wernera z Tomaszem było blisko, żeby piłka trafiła do siatki Pawła Grzywy.
Tak jest, ale świetnie dysponowany również. Chwalimy jednego bramkarza, musimy pochwalić też drugiego, bo Paweł Grzywa też no, wciąż z czystym kontem i z kilkoma naprawdę świetnymi interwencjami. Teraz Kaiser, zagranie do Makowskiego. Makowski z prawej, w środku czeka Mnochy, próbował przeszkadzać trochę Grzywa, bo tu przy Makowskim już czaił się Skorp.
Puścił tą grę węgierski arbiter. No, widać, że zawodnicy z Katowic byli przy piłce. Patrzę sobie tutaj, Dawid, na bocianie gniazdo między boiskiem numer 1 a boiskiem numer 2. Tam dwa sokoły, czyli Przemysław Mamczak, asystent trenera reprezentacji Polski i selekcjoner we własnej osobie Klaudiusz Hirsch. No myślę, że ostrzą sobie pazurki na to, żeby wyławiać kolejne talenty, tym bardziej, że wiele nowych ekip. Markus Stawiguda, Orły Sarnosia, Thanatos Warszawa, Paldrop Płońsk, Alstar Sosnowiec, Kosmos Edukacja F04 Częstochowa, Strefa Podium Warszawa, Familia Greco Wrocław, MDM Dębe Wielkie. No to myślę, Dawid, to są nazwy, które nie są bardzo znane w światku Soka, więc tym bardziej myślę, że na te drużyny będą zwracali uwagę właśnie sztab reprezentacji Polski w piłce nożnej sześcioosobowej.
Teraz dobro, tam no faulował tutaj Werner, trafił prosto w nogę. Trafił prosto w nogę Kędzierskiego.
Ale podoba mi się gwizdanie węgierskiego arbitra. Stanowczy jest, pokazuje wyraźnie, jaką decyzję podjął. Jest blisko akcji, to jest też bardzo ważne dla zawodników, żeby sędzia czuł grę, był razem właśnie z zawodnikami w tym pojedynku. Ostawia mur węgierski arbiter przy piłce Grzywa i Bartek Kędzierski chyba.
Ale tak jest, podobała mi się reakcja Wernera w tej sytuacji, ale może o tym za chwilę.
Tak?
Teraz Kędzierski obok bramki. Podobała mi się reakcja Wernera, bo wyskoczył i powiedział, że nie było faulu. <laughs> Sędzia musi przypomnieć zasady, że w Polsce gramy z ziemi. <laughs> I podbiegł do sędziego, ale zauważył, że Kędzierski się nie podnosił, podszedł, zbił piątkę, spytał się, czy wszystko jest ok. Widać, że tam gdzieś jakieś zainteresowanie tym było, to nie było zwykłe zbicie piątki, także takie podejście akurat bardzo szanuję, bo można faulować, można grać agresywnie, a można też skupić się tylko na dyskutowaniu. Faulowany teraz był Paweł Grzywa.
Przepraszam, nie Paweł Grzywa, faulowany był, faulował Paweł Grzywa.
Nie, nie, w drugą stronę chyba.
W drugą stronę jednak.
Tak, to pokazuje, że jednak faul ofensywny. I arbiter upomina gracza z UK.
A, symulowanie, symulowanie, Przemku.
Słynne Padolino odgwizdał węgierski arbiter. No i jakoś nie protestował mocno. Grając z dziewiątką Paweł Kowalowski, czyli dołożył troszeczkę tam od siebie w tej akcji Kowalowski, ale świetna decyzja w takim razie arbitra.
Od siebie, tak jest.
Teraz Dudziński po lewej stronie Kędzierskiego, no i wydaje mi się, że lepszym rozwiązaniem byłoby podanie patelni do Bartka Kędzierskiego, ale połakomił się troszeczkę na bramkę były reprezentant Polski.
No i teraz zagranie do tyłu. Tutaj przy piłce był Daniel Wiśniewski, zagranie do Skorba. Kowalkowski, przepraszam. Faulowany. No i tutaj krzyczy Szymon Krysiak, czwórka, czwórka, także chyba aż cztery albo i więcej tych schematów mają wypracowanych zawodnicy z Wysp. Ustawiony Łebski, obok niego grający z siódmym numerem Łukasz Synowicz. Przebiega jeden, przebiega drugi i Łebski interweniuje tam Marcin Grzywa.
Ale podobne te rozwiązania.
Tak, przebieganie, przebieganie, czy ostatni strzela. Albo podaje, także tego też nigdy nie wiadomo, co się wydarzy ostatecznie.
To zmyliło w poprzedniej akcji z defensorów z Katowic, no ale ostatecznie cały czas mamy wynik bezbramkowy. No to pokazuje, jak silne są obie drużyny właśnie w defensywie. No i mimo wszystko, Dawid, to troszeczkę więcej z tego spotkania mieli zawodnicy z mistrzów UK. No i mamy koniec tego pojedynku 0-0. No niespotykany wynik w Soka po 20 minutach. A my słyszymy się już za chwileczkę. Patrzę na rozpiskę, jaką mamy tutaj dzisiaj przygotowaną. Boisko numer 1, Śródmieście Grudziądz. Nie, to jest boisko numer 2, 10:15. Ed Promo Łódź, Promar, IT, Harpagan.